Siemaneczko, jestem Monares, a dzisiaj e, odcinek z The Twinsów. E, taka, powiedzmy, niespodzianka, bo mówiłem, że będzie Granny dwójka. Ja tutaj was zaskoczę. The Twinsy. E, spróbuję przejść, aczkolwiek nie gwarantuję. Tutaj mamy itemki, które musimy zebrać, czyli diament, obraz i moneta. Podpowiedzi są no takie same pewnie. W sensie są, bo już grałem w to. Ale dla osób, które dopiero poznają te, te Twinsy, no to po prostu możecie zobaczyć też u mnie, że to sensitivity właśnie poprawiam. Oj, za bardzo niepasujące mnie tutaj trochę zmniejszyć. Powinno być git. Dobra, tu sobie przestawię jeszcze nagrywarkę. O, tutaj się kłócało. Hop, żeby się nie zabić. <laughs> Nie chcę się tutaj jeszcze zabijać. Wiem, że tutaj będą był chyba skrót. Tak, dobrze pamiętałem, nie zabijam się. Dobra, idziemy z łomem na górę, bo pamiętam, że gdzieś tutaj powinno być do otwarcia. O, jeszcze tak, o kur... O, fajny start. Możecie policzyć, jak szybko padłem w ile sekund. E, tam w minucie. To szybko poszło. E, tutaj oczywiście mamy pasek życia, więc no, jest trochę lepiej. E, teraz e, dawać ryć. <laughs> Jedzenie, obsługa, cokolwiek. Ej, dobra. On przychodzi szybciej. Ejeciu, ejeciu. O, już przyszedł. Tylko trochę chyba się podgłośnie. Dawaj klucz, hihi. Dobra. Jak on już se pójdziemy, otworzymy. Oj, kaszelek. No, no tak to było. Się paliło za młodą fajki, to tak się ma. Kaszel palacza pozostaje. To jest w sumie minus i plus. Ciekawe i nieciekawe, że jak my chodzimy i pluskamy po wodzie, to, to on tego nie słyszy jakby. Nawet jeśli jesteśmy prawie że za nim, więc no. A i pamiętajcie o hashtagu The Twinsy. Na początku wam też przypomnę, bo po statystykach widziałem, ile wy tam oglądacie, co mnie trochę niepokoi, to Aczkolwiek jest to opcja możliwa z powodu tego, że chyba niezbyt was zachęcam tym wszystkim. Więc staram się jak najbardziej ciekawe miniaturki robić. Eee, ale czy one wychodzą, możecie napisać w komentarzu. Dobra, bum. A wy padaj tam mi tu od tej bomby. Powiem, że chyba były dwie bombki. No i mamy ich na minutę i dziesięć chyba sekund to było. Z tego co zdążyłem zauważyć. E, mamy ich z głowy, więc trochę trzeba to eksplorować. Co tu mamy? Okej, może być. Rat Poison. E, pamiętam, że to się dolewało do kawy. Nie wiem, chyba Bob albo... O, odkażacz. Tak zwany. Bob albo ten drugi Bug e, pił chyba kawę. Nie pamiętam, który z nich. Ale no któryś tam pił z nich, tak? Kawusie i mogło się im dosypać tego. I padali też na minutę, więc to jest też jakiś sposób na pozbycie się chwilowo. A właśnie my tutaj to roztopimy te deski, bo to tutaj było. Tutaj sobie zrzucę, weźmiemy to, bo to jest numer jeden item potrzebny do ucieczki. Uciekamy drzwiami, bardziej spróbujemy, bo... Nie, dawno grałem w to, zobaczymy jak to wyjdzie, oczywiście. Trzeba popatrzeć. Dobra, przynajmniej party rewolwer mamy. Jeszcze dwóch części. Tak, dwóch części nam brakuje. O, okej. Dobra, to już mamy zagadkę tą jedną. Która wiem, że można glitchem się dostać do tego itemka. Zielony klucz. Dobra, weźmy tak. I tak. Oni tu se przyjdą. Mam nadzieję, że w dwójkę, bo byłoby fajnie, żeby w dwójkę przyszli, no bo wtedy mogę zrobić taki myk. O, wajcha, wajchę chcemy. Że możemy taki myk zrobić, że tutaj zrzucimy, bo to jest laser. Laser boom robi. Jak oni wejdą w ten laser, to boom. Oczywiście my też, jak wejdziemy, to robi boom ten laser. No ale wykorzystać go na ich byłoby fajnie. Byłoby też fajnie, jakby zeszli razem. Czy to oni tak zrobią? Fuck. No nie zrobią niestety, nie. Tak nie pójdzie. No ten dopiero ten. Oj. No i... Pak właśnie padnął. Ten dopiero przyszedł. Weźmiemy sobie wajchę. Dobra. Eee, dobra, gdzie to ona była? Gdzieś chyba na górę. O, kolejna bombka. Dobra. Może być. Dwie bombki. Wiem, że jedną trzeba wykorzystać gdzieś w jednym miejscu pewnym, które jest bardzo ważne. To też może być itemek. A tutaj właśnie itemkiem mamy wajchę położoną już. Więc idziemy e, Po bombkę, tak? Ja mam ogólnie do was takie pytanko, czy zawsze, nie wiem, czy tylko ja tak mam, że podczas lata <laughs> zazwyczaj ja się drapię. Nie wiem czemu, zazwyczaj podczas lata to ja się drapię wszędzie, nie? Po nodze właśnie się podrapałem. Nie wiem, czy wy też tak macie? Że tam gdzie was swędzi, to drapiecie? Czy też nie? E, bo to jest trochę dziwne. Dobra, my właśnie zejdziemy tu. I to jest tam... Tu jest taki pewien e, przyjaciel. No, oczywiście nam uciekło. E, pewien przyjaciel, który właśnie o tam siedzi sobie. A my potrzebujemy tej bombki właśnie. Dlatego mamy dwie bombki. Jedną, żeby sobie wykorzystać na tych braci, a jedną na ich stworzonko, które no jest ciekawe. Ma ciekawe kształty i ciekawie wygląda. Oto i one. Fajne, nie? Takie... Takie duże, no. Taki chyba hodowali go i eksperymentowali z nim. Mam nadzieję, że zdążę w miarę. Dobra, i teraz, dobra. Miejmy nadzieję, jedź, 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 winda. Ajajajajaj. Jednak nie zdążyliśmy. Albo moglibyśmy zdążyć, tylko ta bomba się zatrzymała na plecach tego stworzenia. Możecie go nazwać w komentarzach, jak chcecie. Jestem otwarty na sugestie. O, i mamy kolejne. Tutaj jeszcze, tak, jeszcze jedna część nam brakuje. Ej, to nie jest tak źle. Jak jeszcze jednej nam części brakuje, a tam co tu jest ogólnie? Hmm. Jeżeli tamten się odrodził, jak wiecie sami kto, to możliwe, że moglibyśmy sobie to użyć. Okej, tu nie sobie przyda, bo zielony klucz nam się jednak nie przyda, bo tam mieliśmy chyba przy wyjściu czerwony. I wejść tak ładnie. Nie. Dobrze, nas nie zabiło. <laughs> To jest najważniejsze, że nas nie zabiło. Aczkolwiek jeszcze sobie tu zerkniemy. Właśnie, teraz będę ostrożniejszy. O, już ktoś wypił kawusie. Dobra, to weźmy sobie kawusie. Dolejmy mocnego stafu i spadajmy. Dobra. Jest git, jest git. E, teraz pójdziemy chyba odstawić te części rewolwera, bo nie będziemy taszczyć ich ze sobą przecież, nie? A tu jeszcze mamy ten odkażacz, więc też sobie go już dodamy do tego wszystkiego. Kurczę.
O, dwa, trzy. Spoko. Mamy numer do sejfu. Teraz już ja z opóźnieniem powiedziałem oczywiście. E, widziałem, że na Granny chyba tak, na Granny odcinku było rozjechane to nagranie komentarzy. Ale przy ostatnim nie było, więc prawdopodobnie poprzez montaż mi się tak dzieje, więc muszę jakoś coś montować. E, więc e, spróbujemy. Też spróbuję. Oj. Jasne, ze schodów, później weź, spróbuj ucieknij. Nie, to za dużo. A jeszcze jeden chyba strzał leżymy, więc to nie jest ciekawe. Oczywiście jesteśmy w zamknięciu. No, ale to nie dla nas, jak widać, problem, e, bo zapomnieli zamknąć z tyłu oczywiście. Jak to głupki. Hmm. Oj, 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 jeden schodzi. E, to my się kopsniemy tu. Nie wypite, nie wypite. E, w sumie... Hmm. A zrzućmy tę buteleczkę i spadamy. Do pralni, której a, no, nie mają w sobie pralni. Nie wiem, gdzie oni myją sobie te ubrania, ale jak widać nie myją nawet ich. Skoro muchy się nawet tam słychać było. Eee, tu, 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 gdzie to było? Musimy pójść po łom. Pójdziemy w jedno miejsce. A bardziej w sumie... Nie, bo łom był na dole, dobra, mniejsza. Pójdziemy po inny, inny itemek. Eee, jeżeli to on będzie. O, jest, dobra. Bo pamiętam, że właśnie tutaj też był ten część do rewolwera. Więc no. Mamy możliwość już ich koszenia. Tu jest już buteleczkę. Miejmy pewność, że ich tam nie będzie na dole. Mm. Dobra. A chyba tu byli <laughs> nawet, by były otwarte drzwi, a ostatnio chyba były zamknięte, więc no. I teraz mamy rewolwer, więc mogę być wyrewolwanym rewolwerowcem. Chyba dobrze wypowiedziane, tak teraz sobie pomyślałem, że chyba nie pomyliłem literki. Dobra, bardziej cyferki. Nie, literki, dobrze. Dobrze, teraz rzućmy. O, dobra, to ten szedł już. Bob. Bob, dobrze mówię, że to jest Bob? My zaraz się upewnimy. Proszę, dla każdego ołowiu starczy. Tak, to był Bob. Dobra. Bob i Buck. Eee, mamy to. Orion Desk. Gdzieś on tu był? Gdzie on tu był? Tu? Nie. Tu, dobra. My to mamy. Eee, czy chcemy w dół? Potrzebowalibyśmy tego itemku. O, jest tu. Dobra, to pójdźmy po niego, no bo może jednak nie zostało nic zostawione i będzie nam taki itemek potrzebny, chociaż...
Chociaż mieliśmy przecież jeszcze trzecią bombkę chyba gdzieś. O ile była trzecia. Ale nie, on leży dalej. Nie, dobra. Ale to wejdźmy. Eee, oj. Okej. Okay. Już myślałem, że on się zaczął poruszać. <laughs> A myśmy go wypieprzyli w powietrze prawie. No jakbyśmy mocniej wzięli, to by poleciał na pewno. Dobra. Elegancko. Winda elegancka, tylko szkoda, że barierek nie ma. Tak też byłby full wypas winda. No, full wypas. Tylko szkoda, że takie <laughs> mało miejsca. Jednoosobowa winda. Zwana. No. Budżet. Budżetu nie mieli na budowę windy. Dla czterech chociaż osób. To zrzucimy, bo to nam niepotrzebne. Bo to tylko tutaj. Dobra. Tak, żeby wejść i się nie zabić przy okazji. Żeby nie spać w dół, bo chyba da się tam spać. Zlecieć w dół. Dobra, i gdzie są nasi friendos, czyli Buck i... Buck i ten Bob. Już słyszę, że jeden schodzi, ale który to? Buck czy Bob? Hmm. Który i z której? O, zostaje, dobra. Pyk, jeden leży. Oczywiście Bug, jakby inaczej. I Bob. Bob chyba to był. No dokładnie. Bug nawet słyszę, że otwiera te drzwi, czy tam zamykał. Dobra, za minutę trzydzieści są. Uzupełnijmy amunicję. <laughs> Cyk. No lepiej właśnie tak zużywać. Bo dwa naboje. Jak już ma się cztery, to lepiej dwa razy ich sprzątnąć. Bardziej uśpić chwilowo. Są takie usypiałki. A potem bawić się w robienie czegokolwiek. Dobra, no tutaj mamy niestety niebieski klucz. A tutaj cyk. O, o wilku mowa bombka. E, tu łom zostawimy. Bo chyba łom już nie przyda się. Chyba. Ja jestem w stu procentach pewien. Dobra, czy coś tu jest? Nie. Dobra. No to co? Tak włączamy, impreza skończona. I możemy lecieć dalej. I think. Chyba, że ci będą zaraz. Już powinni już się obudzić, więc no. Abyśmy na nich się nie napotkali po drodze. O, bo, bo, bo nie będzie fajnie. Jak Bob. Bob, Bob, Bob.
Zwłaszcza bo, bo, bo z tym młotkiem to trochę szaleniec wygląda. O, słychać pewnie powiadomienie pewne. O, a ktoś tu w łazience se siedział. Chyba keps ostatni nie był dobry. <laughs> Chyba za mocny keps sobie wybrał i musiał odreagować tego kepsa bardziej zrzucić pewne kilogramy. Teraz jeszcze tego namierzyć, nie? Już tu przyszedł. Dalej, Bob, nie mam czasu na ciebie. To jest młotek jakiś w sumie. O, jest. No gumowa. I bęk. Dobra, leżycie. Możesz ten trochę szybciej wstanie bug. A tak, chciałem otworzyć pewne miejsce, ale potrzebuję jeszcze deski niestety do tego. Eee, to mieliśmy tak paint. Okej. To nam te się taśma przyda. Bardziej bandaż do... Dobra, tak, było to jakoś tak i tak. Nie? Dobra, no to nie wiem. Inaczej może... Cyk. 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 Nic. Powinien ten obraz się przestawić, ale może do góry nogami właśnie robiłem. Eee, jak to było? Jak to było? Dobra, mniejsza. Światło załączyli. Eee, spróbuję bugiem to zrobić. Pamiętam, że był bug, o ile jeszcze potrafię go zrobić. Ale mi się uda go zrobić. Bo jeżeli nawet wskoczę na łóżko, to czy mi się uda wyjąć ten itemek? Mam nadzieję, że który nie jest aż tak cenny. Okej, jest, dobra. E, tutaj właśnie, e, jak to było, żeby wstać? Tutaj? Nie no, tutaj to w ogóle się nawet nie ruszymy. Dobra. Eee, jednak dobra to nie jest. Jak? Dobra, mniejsza. Chociaż nie, no spróbuję jeszcze coś pokombinować. Nie no, skoczyć ani nic nie mogę. Dobra już. Szkinia, kija z tym. Eee, jeszcze raz popróbujmy, może coś tak. Tak, tak. Hmm. Dobra, pójdę po ten... O, ktoś jak pije herbatkę, znaczy kawusię chyba. Ktoś pije. Nie jestem pewien.
O. Hello. Na razie. Ej, ty, e, e, ale czy to nie było odgłos e, picia kawusi? To mi się pomyliło? To możliwe. O, grilla zaczynają robić. No na pewno głównym daniem będzie nasza głowa. Już, już narzędzie do tego jest przyszykowane, jak to zazwyczaj. Jep, to jest nasza grillowana głowa dzisiaj. <laughs> Skrzyliłem na głowę i tyle. Cóż, ja wam dziękuję za oglądanie i napiszcie, co sądzicie o tej grze. I do następnego.